Jak zapewne wiecie, aktualnie odbywają się targi Mobile World Congress w Barcelonie. Postanowiłem odwiedzić stoisko LG i przyglądnąć się ich najnowszym inteligentnym zegarkom. Są to LG Watch Urbane i LG Watch Urbane LTE. Na początek rozpocznijmy od wersji z Android Wear, czyli zwykłego LG Watch Urbane. Koperta zegarka jest wykonana ze stali nierdzewnej i jest dwukolorowa. U góry zegarek jest matowo-srebrny, a dookoła mamy chromowany akcent. Smartwatch posiada porządny skórzany pasek z ładnymi przeszyciami, a z prawej strony znajduje się pojedynczy przycisk. Bardzo przypomina designem poprzedni LG G Watch R, jednak mi osobiście ta wersja się nie spodobała. Nie będę zagłębiał się w Android Wear, gdyż o tym systemie opowiedziałem Wam już przy okazji recenzji LG G Watch R i Moto 360, które znajdziecie na moim kanale. Przyglądnijmy się jednak drugiej propozycji, czyli LG Watch Urbane LTE. Ta wersja, chociaż ma niemal identyczną nazwę, zupełnie różni się wyglądem. Zegarek jest w całości matowy, a dookoła wyświetlacza znalazły się ładne cyferki. Załączony pasek jest gumowy. Moim zdaniem jest to aktualnie najładniejszy, inteligentny zegarek na rynku. Urządzenie pracuje pod kontrolą systemu WebOS. Interfejs jest zupełnie inny niż w Android Wear. Dłuższe naciśnięcie w dowolnym miejscu na wyświetlaczu, podobnie jak w Android Wear, zabierze Was do menu wyboru tarczy. Środkowy przycisk przenosi nas do listy aplikacji, które są wyświetlane z ładną animacją, a dolny przycisk to po prostu wstecz. Górny przycisk zabierze Was do menu szybkich ustawień, gdzie możecie szybko zmienić jasność, włączyć lub wyłączyć Bluetooth lub na przykład uruchomić tryb samolotowy. LG Watch Urbane LTE zrobił na mnie ogromne wrażenie. Zegarek prezentuje się świetnie, a interfejs moim zdaniem jest o wiele bardziej intuicyjny niż Android Wear. Dość niepokojącą informacją jest jednak brak dostępu do slotu na karty SIM i podobno te będą preinstalowane przez operatorów, co oznacza, że nie będą mieli możliwości wymiany karty na inną. Jeśli chodzi o specyfikację techniczną, to w obu modelach znajdziemy wyświetlacz w technologii Plastic OLED 1,3 cala 320 na 320 pikseli, chip Snapdragon 400, 4 GB wbudowanej pamięci i 1 GB RAMu. Urządzenia wspierają technologię Bluetooth, NFC oraz GPS. W modelu Urbane LTE bateria ma 700 mAh, a w wersji bez LTE 400 mAh. Urbane LTE ma trafić do sprzedaży w okolicach maja 2015 roku. Jeżeli cena nie będzie zbyt zaporowa, to ja na pewno zdecyduję się na ten model, gdyż wygląda po prostu fenomenalnie. A co wy sądzicie o nowych inteligentnych zegarkach od LG? I czy zdecydowalibyście się na wersję z nowym systemem WebOS? Czekam na wasze komentarze i mam nadzieję, że materiał wam się spodobał.